Panie Ryszardzie, w swojej autobiografii, która ukazała się niedawno na rynku, opisuje pan bardzo plastycznie wszystkie swoje kraksy w peletonie. Opowiada pan o wyścigach na początku, kiedy leżał pan po 4-5 razy. Ale ta najbardziej niebezpieczna kraksa przyszła dopiero 35 lat po zakończeniu przez pana kariery.
No, w życiu nie wybiera się momentu, w którym coś się staje. W tym wypadku również nie jechałem tam po to, żeby brać udział w kraksie, tylko żeby jak zawsze wystartować, a zwłaszcza w tych wyścigach, tak zwanych wyścigach ostatnich, po prostu przejechać, dojechać do mety. Tam spokojnie poczekać albo być razem z kolegami. W drodze powrotnej do miejsca zamieszkania wypić jakieś małe piwko i tak to też miało być, a tymczasem stało się inaczej. No i jest jak jest. Właściwie od roku pracuję nad tym, żeby wracały mięśnie do pracy, bo przez kilka miesięcy po wypadku one w ogóle nie były w użytku. No i są coraz więcej jest objawów, że te mięśnie powracają. Są bardzo słabe, ale jak to w treningu. Trzeba po prostu dużo, wiele, wiele godzin pracy, cierpliwości, no i mieć nadzieję, że jednak przyjdzie taki moment, że będą na tyle mocne, że sobie poradzą w codziennym życiu. Kiedy już miałem pełną świadomość, że jest to trudny przypadek, to wydawało mi się, że no miesiąc, dwa, trzy i jak po każdej kraksie się wstaje i się jedzie dalej. Tymczasem się okazało, że to potrwa dłużej. No i właściwie z tą myślą jestem do tej pory. Potrwa dłużej, trzeba ćwiczyć. Trening, który był kiedyś, żeby mieć tą wysoką formę i móc wygrywać, no to był zabawą według tego, co trzeba ćwiczyć teraz. No ale po prostu trzeba i tą drogą idę.
Nie znielubił pan roweru przez to, co się stało?
Wszystkie rowery, które do tej pory posiadałem, czekają na swoją okazję, żeby znowu być użyte. Także na razie nie mam ani jednego zwątpienia, żeby je po prostu przekazać komuś. Także na razie są.
W pana autobiografii jest mnóstwo wspomnień z tych pięknych czasów polskiego kolarstwa, z tych wielkich czasów polskiego kolarstwa. Też mam przyjemność to pamiętać, te wyścigi pokoju, no też się na tym wychowywałem. A to dzisiejsze kolarstwo śledzi pan cały czas?
Kiedyś kolarze musieli Stworzyć ucieczkę, ci najlepsi, którzy walczyli o zwycięstwo, stworzyć ucieczkę albo zabrać się do tej ucieczki, napracować się, bo ponieważ byli najmocniejsi, żeby wygrać, to musieli najwięcej pracować. No i wreszcie zafiniszować, wjechać w górach i zafiniszować. Układ, który powstał teraz w zawodowym kolarstwie, jest lider, który jedzie na cały wyścig, jest ten, który jeździ na czas i sprinter. I właściwie jeżeli etap płaski, to jest ich kilku i wiemy, że jeden z nich wygra. Nie ma niespodzianek, no ale wszystko, co wokół kolarstwa, jest piękne. Piękne ubiory, piękne rowery, oprawa, powiedziałbym wysoka klasa w porównaniu do tego 30-40 lat temu. To się nie da za bardzo porównać. Tylko można porównać, jeszcze można porównać przeciętne wyścigów wieloetapowych. To jest w granicach 40-42 na godzinę. Tyle kiedyś też się jeździło. Ale jazda na czas jest teraz dużo szybsza. Te końcówki w wyścigach, w których to jadą dużo szybciej niż kiedyś, bo był inny sposób rozgrywania. Także w pewnych momentach da się porównać, ale w większości niestety nie. Lżejsze rowery, inne ubiory, lekkie, gładkie, opływowe, kaski, koła. Drogi są lepsze, no właściwie jedzenie, opieka medyczna. To już jest zawodowstwo, tak to trzeba ująć. Kiedyś amatorstwo i w zawodowym peletonie było amatorstwo. Jak jechaliśmy Paryż-Nicea, niczym się nie różnili kolarze zawodowi, tak jak Merckx, Gimondi, Martens, Kuiper, Zoetemelk, znakomici kolarze. Niczym od nas, te same kolacje, no prawie że ta sama opieka, te same ubiory, te same rowery. No teraz zawodowstwo to jest zupełnie wysoka klasa.
Z drugiej strony obserwujemy teraz zmianę warty. To jest też coś, o czym pan wspomina w swojej autobiografii, kiedy pana właściwie już próbowano tak wypchnąć jako tego starego, chociaż był pan przecież ciągle jeszcze młodym kolarzem. Dzisiaj też widzimy zmianę warty. Dzisiaj mamy kilku kolarzy, takich jak ten Remco Evenepoel, który przecież w przepięknym stylu potrafi atakować, uciekać i to właśnie troszkę przypomina takie stare kolarstwo. Jakaś zmiana następuje.
Dobrze by było, to wtedy będzie chęć oglądania kolarstwa. Jeżeli to młode pokolenie, no można tak powiedzieć, trochę poróżni się z tym starym układem, że tylko na lidera się jedzie, to wtedy będzie ciekawie. Tak jak zresztą w tym roku Tour de France był ciekawy. W latach poprzednich Kilka lat wstecz, nuda. Także no, czeka się na to. Jeszcze dobrze by było, żeby tam polscy kolarze brali udział w tym, zwłaszcza ci młodzi, bo tak jak Kwiatkowski czy Majka, no to już niestety, bo czas w sporcie szybko mija, już niestety jakby mają parę lat spóźnienia do tego, żeby takie wyścigi wygrywać. To 4-5 lat temu można było o tym myśleć, teraz już widzimy, że jest coraz trudniej, bo ta młodzież rośnie. No i kto wie, czy nie będziemy oglądali już w przyszłym roku zwycięstwa tych wielkich wyścigów i klasyków przez takie pokolenie 22, 23, 4-latków.
No ja pamiętam, panie Ryszardzie, parę lat temu spotkaliśmy się na Mistrzostwach Polski i pamiętam, że podjechaliśmy do pana samochodem. Pan jechał na rowerze, my podjechaliśmy samochodem, żeby chwilę porozmawiać i w tym samym momencie podjechał sędzia, który poprosił pana o to, żeby pan nie dociągał tych kolarzy, którzy zostali z tyłu do głównego peletonu, bo to są w końcu Mistrzostwa Polski, czyli ta pana forma no ciągle jeszcze była znakomita.
Może inaczej. Może forma tych młodych kolarzy była słaba, <laughs> bo ja wiem, jak szybko się jeździ i ile można szybko jechać. Także jeżeli był taki zryw, to był naprawdę krótki i on nikomu nie przeszkodził. Jak się jeździ systematycznie, to widzimy w wyścigach amatorów, weteranów takich możemy nazywać, a raczej amatorów, bo jest bardzo dużo młodych, takich 30-latków. To oni jeżdżą codziennie, są nie mniej dobrzy niż ci zawodowi kolarze. Z tym, że jeżdżą amatorsko, pracują. Nie jest to zawodem ich. I jest spora grupa. Jeździ Leszek Michalak, Krzysiek Sójka-Lang, Faltyn, Brzeźny, Harucki. Oni jeżdżą w wyścigach, ale jeżdżą dla siebie. Niekiedy tylko w swojej grupie rocznikowej. A to już wszystko ponad plus 6. No to oni są nadal bardzo dobrzy, ale jeżdżą systematycznie. I to im ułatwia pokonać tych, którzy jeżdżą, którzy nie jeździli kiedyś jako kolarze, a teraz jeżdżą dużo, ale nie mają tej smykałki, tej umiejętności. Taka różnica.
No ja myślę, że też to zawodowstwo i amatorstwo, no bo z drugiej strony to amatorstwo u nas to przecież też było zawodowstwo, bo przecież pan też zajmował się wyłącznie treningami i wyścigami, tutaj nie było czasu na cokolwiek innego. No też jeszcze łączyło to, że tak jak byłem teraz w Belgii na rozpoczęciu Tour de France i Eddy Merckx był wszędzie witany, no jak Bóg można powiedzieć, bo wszędzie, gdzie się pojawiał, było cały czas Eddie, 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 Eddie. Tak samo pan był witany w Polsce, tak samo przecież Ryszard Szurkowski w Polsce. No przecież do teraz prawie wszyscy, gdzie się pan pojawia, mówią po prostu mistrzu.
Jest to miłe uczucie. A propos powitania w Brukseli Ediego Merckxa, no to przeżywałem przed telewizorem ze wzruszeniem to, że ludzie pamiętają o tych wynikach, które tamto kolarstwo takie osiągnięcia miało. No bo komu jak komu, ale Merckxowi nie można odebrać żadnego z jego sukcesów, bo na wszystkie w większości zapracował sam. Ja jechałem w Paryż-Nica 2 lata pod rząd. No tak ją muszę określić. Jego drużynę była bardzo słaba. Był Bruyère i Godefroot, a reszta chłopaków była kiepska, gorsza od nas dużo. I on jak chciał wygrać, to po prostu przechodził odcinek, na którym walczył, zaciągał, pokonywał wszystkich i albo jechał sam, albo dojechał z grupką, z której często wygrywał. I to, że nie zapomniano o nich, że go tam hołubiono i czczono, to jest wspaniała rzecz. Ale ja myślę, że kolarstwo pozostawia emocje, które jakby bardzo wolno przemijają. Zwłaszcza w krajach takich jak kraje kolarskie, bo nie zaliczajmy Polski do kraju kolarskiego. To są Włosi, to Francuzi, to Belgowie. Tam jest to prawdziwe kolarstwo i tam pokolenia, całe rodziny żyją tym, że ich w rodzinie jest kolarz. I to właśnie jest piękne.
Ale też wydaje mi się, panie Ryszardzie, że Polska, jakby polscy kibice, polscy sportowcy, no także pamiętają, bo ma pan na to wiele dowodów, chociażby teraz, kiedy mnóstwo znanych sportowców z innych dyscyplin, zupełnie niezwiązanych z kolarstwem, także włączyło się w akcję pomocy w pana rehabilitacji, czy starają się pana w jakikolwiek sposób wspierać.
No, tu jest okoliczność i okazja, żeby podziękować wszystkim, którzy mnie wspierają, żeby mieć na treningi te, tak, które nazywam, czyli na rehabilitację. Dzięki bardzo wszystkim. Natomiast to, że ludzie pamiętają, to myślę, że polskie kolarstwo, to amatorskie, które popularność swoją zdobyło poprzez wygrywanie. Czyli żeby pojechać dla nas wtedy największy wyścig, wyścig pokoju, ponad 2000 kilometrów, 14 etapów, pełne 2 tygodnie, no to nie jechaliśmy tylko wyścigu pokoju, ale jechaliśmy wiosenne wyścigi w Algierii. Wygrywał Staszek Szozda, Zbyszek Krzeszowiec, Hanusik. Potem francuskie wyścigi w kwietniu, gdzie znowu były zwycięstwa, to już szerszej grupy, bo Brzeźny, Nowicki, Jankiewicz.
Potem wyścig pokoju, bo to była główna impreza. Ale potem takie wyścigi jak Milk Race, jak Austria, dookoła Bułgarii, ciężki, długi wyścig, dookoła Szkocji, bardzo dużo wyścigów i te wiadomości ze startów polskich kolarzy przychodziły przez cały rok. Nie czekano jakby znowu na wyścig pokoju, chociaż to była główna impreza. Ale z tamtych, no pominąłem Mistrzostwa Świata, to był główny punkt jakby drugiej części sezonu. No i wreszcie Tour de Pologne, którego zwycięzcami byli najlepsi polscy kolarze. Już od dawnych lat Gawliczek, Gazda, Becker, Zieliński, no bardzo Kudra, ci kolarze przed nami albo na pograniczu. Potem Matusiak, Szozda, Stachura, Brzeźny, Kowalski Janusz. No i wreszcie era Baranowskiego, trzy zwycięstwa. To kibic nie czekał na jakieś wieści, które są niewiadome. Czekał na wieści te główne. Zwycięstwo etapu, zwycięstwo wyścigu, polskie nazwisko, biało-czerwona. I stąd to kolarstwo z tamtych lat. I te emocje w wielu ludziach przetrwały do tej pory.
Powiedział pan w swojej autobiografii coś takiego: kto nie rozumie, jak wielką rolę odgrywa pozornie przegrany kolarz, nie pojmuje specyfiki tego sportu.
No zwykle tak jest, że na starcie stoi pełna lista startowa, zwykle ponad 100, dużo ponad 100 i każdy o tym myśli, żeby wygrać. W różny sposób. Tak było kiedyś, bo kiedyś inna była walka na etapie. Ja szanowałem przy swojej karierze każdego, którego nawet widziałem pierwszy raz na starcie, bo nie wiedziałem, czy on jest w dobrej formie, czy nie, czy będzie groźny, czy nie. No właśnie, tak to widzę, tak to widziałem wtedy.
Panie Ryszardzie, myślę, że w imieniu wszystkich kibiców w Polsce jakby chciałbym przekazać panu to, że my też czekamy, że czekamy teraz na każdą wiadomość z pana rehabilitacji, czekamy na te dobre wiadomości i też ciągle czekamy na zwycięstwo.
No to tym, którzy będą ten program oglądali, to mogę zapewnić, że nie mam chwili zwątpienia, że każdy dzień, każda praca włożona w uruchomienie poszczególnych partii mięśni zbliża mnie do tego, że będę mógł kiedyś, no, jeżeli już nie startować, to przyjechać na spotkanie z kolarzami i bezpośrednio z nimi pobyć choć chwilę.